Cześć, tutaj Maciej. W dzisiejszym odcinku nagrywam odcinek, w którym pokażę Wam, jak kupuję BOSSA do jailbreaka. Znaczy już tego BOSSA kupiłem, ale pokażę Wam dzisiaj wszystko, czy się opłaca, tak jak było ostatnio ze słotem. A więc zaczynajmy. No to tutaj w bazie znajduje się ten SWAT, znaczy boss, ale także znajduje się w bazie w mieście, tam jak jest takie magazyny, to tam jest takie miejsce, ja tam pojadę dzisiaj z wami, jeszcze wam pokażę. No to pierwsze co mamy, ja wczoraj myślałem, że to jest dosłownie ten sam strój, co ja mam, patrzcie, ta bluzka co tu jest i moja bluzka wygląda to samo, ale jednak patrzcie, jak założę, jaśniejsza, no i trochę inna. Spodnie, ale ładne, ładne, podobne mam tak to, czyli taki jestem takim bossem w Robloxie. Dobra, karabin. Ta broń to jest ta sama chyba, co SWAT ma. Tak, usta. Dziwnie trochę wyglądamy, bo włosy nam przeszkadzają. Okulary, ło, teraz to ziomal. I maskę weźmiemy, ale maska to trochę nam będzie prześwitywać, no ale jesteśmy takimi bossami. Krychu, jak wyglądamy? Chyba to spoko, nie? Czekaj, napiszę. Krychu, jak wyglądam? Co odpiszesz? Czekaj. Zobaczymy, co odpisze Krychu. Chyba że nic nie odpisze. Dobra, nieważne. To my sobie przejdziemy teraz do naszego autka. Ale jeszcze zobaczymy tą broń. Zobaczymy, czy da się fajnie przebić koła Krychu. Krychu, przebiję ci koła. Uwaga, przebiję ci koła, Krychu. Już się tu nie ma. Dobra, żeś uciekł. Ale zobaczymy, jak strzela. Czekajcie. O, te koła sobie przebijemy. 30 amunicji ma, czyli spoczko. Czemu kół nie mogę przebić? Dobra, nie wiem. Spoko. Wyglądamy spoko. O, napisał chyba. Nie, nie napisał. Dobra, nieważne, chyba nie czytał. Dobra, teraz siadamy do autka. Mamy takie oto autko. Takie fajne, takie... Gdzieś tak podobne autko widziałem, tylko bez tej amunicji. Autko jest fajne, mi się podoba. Ale zobaczymy, czy podobnie strzela jak ostatnio było. W sensie, czy podobnie strzela do SWATA. No to wejdziemy sobie na górę i uwaga, strzelamy. O, tak jest najlepiej, strzelamy i strzelamy. O, nie, też się przegrzewa, dobra, też się przegrzewa. Czyli musimy poczekać, aż się przegrzeje.
No i będzie spoko. O, znowu. A, czyli fajna opcja. Dobra, spoczko. Dobra, teraz pojedziemy sobie do tej drugiej bazy, co wam chciałem pokazać. I nie wiem, czy gdzieś jeszcze pojedziemy, chyba na razie nie. O, jeszcze jedna rzecz, ale to pierwsze pojedziemy do tej bazy. I zaraz wam coś, dwie rzeczy jeszcze mam do powiedzenia o tym bossie. Albo nawet trzy. O, widzicie, tutaj mamy The cargo ship is coming chyba. Nie, że chodzi o to, że jak mamy zakupionego bossa, to wyświetla nam się tutaj u góry wszystko, co jak coś się na przykład otworzy. Otworzy się muzeum, to pisze nam, że muzeum jest otwarte. Jak się otworzy jubiler, pisze, jubiler jest otwarty. Wszystkie rabunki, które są w tej grze, są wyświetlane tutaj, gdy są otwarte, gdy mamy zakupionego bossa, więc to jest przydatne, ponieważ nie musimy wtedy szukać po mapie. I najlepiej jest jeszcze grać, jak jest taki serwer, gdzie jest mało osób, tak jak ja teraz gram. To nie jest mój prywatny serwer, nie, nie, nie myślcie sobie. Ja Robuxów na razie nie mam. Kiedyś kupiłem, ale głupio, że to jest na miesiąc, za 200 Robuxów na razie. No, niby się opłaca, ale no kiedy indziej może kupię, ale ja wam pokażę, jak takie serwery mieć za darmo. A więc idziemy do tej bazy. To jest tutaj w tej bazie, jak jedziecie od jubilera oddać rabunek, pieniądze, to tutaj jedziecie, tu. O, i teraz jak widzicie, tutaj mamy zwykłego kryminalisty przebranie, a w tym pomieszczeniu mamy, tu jest taki fotelik i tu jest kryminalny boss. I tu mamy te wszystkie rzeczy te same, co mamy tam. Ostatnią rzeczą, która jest bardzo fajna, o widzicie, the bank is open for robbery, czyli bank jest otwarty do okradania. Ale my nie okradniemy, ponieważ nie mamy karty. Ale zaraz się powinno coś innego otworzyć. Może coś okradniemy. No i co, jeszcze tą jedną wam rzecz pokażę, która mnie też bardzo, którą bardzo polubiłem, fajna jest. Nie, zamknięte jest tutaj, no to dobra, no to chyba tą rzecz wam teraz pokażę. No to co, musimy się jeszcze raz, niby jesteśmy kryminalistami, ale musimy być prisonerami. No to wchodzimy sobie tutaj. Jest. I prisoner. I patrzcie, mam strój prisonera. Nie mam żadnego swojego stroju. Jak się myślacie, to już pewnie wiecie, o co chodzi. Musimy wyjść po prostu sobie, żeby być kryminalistami. I zauważcie, co mam na sobie, a co będę mieć zaraz. Na sobie mam teraz strój prisonera. No to wystarczy, że ucieknę i strój mi się automatycznie zmienia już jak mam kupionego bossa na mój zwykły strój. Widzicie? O. I to jest też spoko opcja, którą bardzo polubiłem w tym bossie. A więc, no co, ja myślę, że tego bossa się opłaca kupić. On kosztuje 300 robuxów. O 50 mniej od złota.
Ale to jest opłacalne dla mnie. I jeszcze co? Nie myślcie sobie, że jak się ma BOSSA, to że ma się powiększony worek. Do powiększenia worka jest większy, do kupienia jest Game Pass za chyba 200 albo 300 też robuxów. I wtedy teraz wy zarabiacie tutaj w pączkowni 750, jak się nie mylę, ja zarobię 1500. Zaraz zobaczycie. O, 1500 kasy. A więc tak to działa, jeżeli macie zakupiony worek. Krychu, krychu, co tak się ruszasz? Dobra, jedziemy teraz sobie zobaczyć, czy jubiler jest okradany, czy nie. Jeżeli nie, to okradniemy sobie jubilerka. No i w tym odcinku to chyba będzie na tyle. Inny jeszcze chyba będzie odcinek, gdzie będziemy porównywać, czy się bardziej opłaca BOSSA, czy SWATA, ale to w następnym odcinku. Dzisiaj tylko omawiamy BOSSA. Właśnie, update'u w jailbreaku w tą niedzielę miał być, ale nie ma. Z tego powodu, że coś tam Asimo się opóźnił, czy coś i podobno będzie w następną niedzielę. Ale i tak mało na Twitterze co piszą Abadimo, więc tam za dużo nie jest napisane, więc mało wiemy o tym update'cie. Podobno ma być dużo aut, z tego co wiem. I coś tam mieli jeszcze dodać, ale to pewnie się dowiemy w najbliższym czasie. A więc sobie okradniemy może jubilera, a nie okrada już. Dobra, chyba to wejdziemy na górę. Nie, już skończył okradanie. Dobra. No to ja się będę z wami żegnał. Myślę, że kupicie sobie BOSSA, bo się opłaca. Ej! Ej, widzicie to? Czy to nie jest jakiś haker? Przecież przed chwilą był tu i znikł. Czekaj. On... Co jest? Ej, to jest haker. Mamy hakera na mapie, wow! Mamy hakera na mapie, wow, kurczę. Jak będziemy policją, to musimy go złapać. Przecież hakerów nie może być w grze. Gdzie on jest? Przecież on gdzieś tu jest. Zniknął. Ej, wiecie co to może być? Czy to naprawdę jest haker, czy... Jak myślicie? Bo on jest jakby niewidzialny, przychodzi przez blok. Już nieraz takie spotkałem w jailbreaku. O kurczę, jak on się nazywa? X-Elite Kings. Dobra, czyli znaleźliśmy hakera, moi drodzy. Tylko wystarczy teraz go złapać, ale już chyba nie w tym odcinku. On jest gdzieś tutaj. Dosłownie gdzieś tutaj jest. Ej, no co jest? Haker, mamy hakera, ej. Da się go zgłosić?
Dobra. Dobra, zgłosiliśmy go. Ale to jest po prostu haker. Jak widzę, to jest haker. Gdzie on jest?